Dobry wieczór. Jak widać, odpowiednia pora na dobranockę. Kończy się miesiąc maj, więc dobranocka o pewnej pięknej pani. Pewien misjonarz podróżował super szybkim japońskim pociągiem. No i żeby ta podróż mu szybko zleciała, to wziął do ręki brewiarz, psalmy pobożnie odmawiał, ale kiedy pociąg raptownie zahamował, to z tego brewiarza wypadł mu obrazek. Chłopiec, który siedział naprzeciw niego, podniósł ten obrazek i zobaczył, że na tym obrazku jest piękna pani. I zapytał tego misjonarza, kto to jest ta piękna kobieta, ta piękna pani? Na co misjonarz odpowiedział zgodnie z prawdą, to jest moja mama. Chłopiec spojrzał na tego misjonarza, na ten obrazek i mówi, wcale nie jest to niej podobne. A czy ty jesteś podobny do tej pięknej pani, do Maryi? Ile życie byłoby piękniejsze, gdybyśmy każdego dnia chociaż odrobinę, chociaż odrobinę każdego dnia bardziej i bardziej starali się być do niej podobni.